Kochani studenci, wracamy na uniwersytet. Zapraszam Was na studia, nie tylko zdalne, ale też te jak najbardziej realne, stacjonarne. Czasy mamy ciężkie, epidemiczne i chciałbym Wam pokazać, co dla Was przygotowaliśmy, żebyście czuli się bezpiecznie, żebyśmy razem mogli spędzić ten kolejny, piękny, akademicki rok w murach naszej uczelni. Zapraszam Was na uniwersytet. Kochani, pamiętajcie, wchodząc do budynku, zawsze zakładajcie maseczki. Dla nas jest to bardzo ważne, żebyśmy wszyscy czuli się bezpieczni. I ci, którzy tu pracują, i ci, którzy tu wchodzą. Dla wszystkich wchodzących do budynków przygotowaliśmy małą niespodziankę, specjalne małe roboty, nasze R2D2, które mierzą wszystkim temperaturę. Pamiętajcie, wchodząc do budynku, zawsze zmierzcie temperaturę. I pamiętajcie, jeśli temperatura przekracza 37,5 stopnia, nie wchodźcie do budynku. Musimy być odpowiedzialni nie tylko za siebie, ale też i za innych. Wróćcie do domu, skontaktujcie się z lekarzem, obserwujcie siebie, dajcie znać prowadzącemu lub swojemu przełożonemu. Bezpieczeństwo przede wszystkim.
Ubi sunt qui ante nos in mundo fuere, ubi sunt qui ante nos
Maseczki mają jeden ważny mankament, zaparowują okulary. Dlatego wszystkich uprzedzając o tym, jeżeli ktoś nosi okulary, a nie może się przerzucić na soczewki, warto używać płynów, które to zaparowywanie redukują, albo po prostu czasami założyć sobie włoskim stylem do góry i korzystać wtedy, kiedy jest to naprawdę niezbędne. Ale poza tym maseczki chronią i warto z nich korzystać. Pamiętajcie o tym, czasami jest to niewygodne, ale lepiej trochę tej niewygody znieść, a pozostać po prostu zdrowym. Trzymam kciuki, że uda nam się wszystkim spokojnie dzięki temu przetrwać bez zakażeń całą epidemię. Kochani, kiedy jesteście sami, możecie zdjąć maseczki. To bardzo ważne, bo co prawda dzięki temu nawilżamy nasze drogi oddechowe, ale trochę ciężko się oddycha mimo wszystko. Inny uniwersytet. Przyszliśmy na uniwersytet, który jest równie ciekawy, może nawet bardziej niż był jeszcze rok temu, bo mamy szereg nowych doświadczeń. Jesteśmy uczelnią badawczą, kładziemy duży nacisk na to, żebyście wy jako studenci korzystali bardzo mocno z tego statusu, o który tak długo walczyliśmy. Chcielibyśmy jednak przede wszystkim, żebyście czując się bezpieczni, jednocześnie czuli tą ekscytację bycia studentami. Żebyście brali udział w zajęciach w miarę możliwości mimo wszystko na terenie uniwersytetu. Żebyście mogli się spotykać w sposób bezpieczny, ale jednak podejmować dyskusje.
Żeby to życie na uniwersytecie, przy wszystkich ograniczeniach, dalej było życiem niesłychanie energetycznym, emocjonalnym, radosnym. Zdobywacie tutaj nie tylko wiedzę, zdobywacie doświadczenia, umiejętności, jak żyć w otaczającym nas społeczeństwie. My troszczymy się o wasze bezpieczeństwo, ale co będę zawsze powtarzał, misja uniwersytetu jest szersza. Chcemy, żebyście racjonalnie patrzyli na otaczający świat. Chcemy, żebyście byli krytyczni, ale przede wszystkim chcemy, żebyście byli innowacyjni, entuzjastyczni i wierzyli w przyszłość swoją i naszą. Zapraszam na uniwersytet.